Skoda Superb trzy to czeski flagowy bestseller, który od początku swojego istnienia sprzedał się w blisko ośmiuset tysiącach egzemplarzy. Wobec tego Skoda jawi się też jako prosperujący producent parasolek, gdyż od początku produkcji tej generacji dostarczyła klientom prawie półtora miliona sztuk, po dwie na każdy model. Używaną Skodę Superb trzeciej generacji przetestujemy i sprawdzimy w najnowszym odcinku, a może z drugiej ręki.
Partnerem dzisiejszego odcinka, a może z drugiej ręki, jest platforma automarket kropka p l. Myślisz o używanej Skodzie Superb? Wejdź na automarket kropka p l i zapoznaj się z ofertą samochodów na wynajem lub w leasing. Po wybraniu interesujących Cię opcji wyświetli się mnóstwo modeli dostosowanych do Twoich potrzeb. Sprawdźcie sami, a teraz przechodzimy do filmu.
Choć zadanie Czechów z pewnością nie należało do łatwych, gdyż nowa Skoda Superb miała stać się tańszą i bardziej praktyczną alternatywą dla doskonale sprzedającego się Volkswagena Passata, to wyszła z tego zadania obronną ręką, a sama Skoda stała się liderem sprzedaży koncernu V A G.
Trzecia generacja Superba zaprezentowana została na rynku w dwa tysiące piętnastym roku, będąc produkcyjną wersją koncepcyjnego modelu pokazanego zaś w dwa tysiące czternastym roku na targach w Genewie, Skody Vision C. Oparta została na modularnej konstrukcji podłogowej oznaczonej symbolem M Q B. Co ciekawe, przestała być liftbacko sedanem i nie posiada już dość kłopotliwego rozwiązania z dzieloną klapą bagażnika, która w miarę naszych potrzeb otwierała się z szybą lub bez niej. Superb trzy od dwa tysiące piętnastego roku sprzedawany jest w wariancie kombi oraz jako liftback i podbił serca Europejczyków, a teraz, gdy z niecierpliwością oczekujemy na kolejną generację tego modelu, rola Superba w koncernie Volkswagena urosła, gdyż model ten przejął obowiązki po Passacie w wersji sedan.
Oczywiście od dwa tysiące piętnastego roku miał miejsce jeszcze kosmetyczny lifting, który sprawił, że samochód był bardziej atrakcyjny względem konkurentów w rodzaju Mazdy sześć, Forda Mondeo, mm, Peugeot pięćset osiem czy też Renault Talisman. To taki pakiet, y, zmian, który bardzo często pojawia się we wszystkich modelach koncernu V A G, który ma również przedłużyć cykl życia danego modelu. W ogóle znamiennym jest to, jak niewiele aut z tego segmentu pozostało nadal na rynku. Jeśli chodzi o stylistykę Superba trzy, to ta zmieniła się znacznie względem poprzednika. Druga generacja wyróżniała się raczej obłymi kształtami, w trójce zupełnie to nie zachodzi. Mnóstwo ostrych, ciosanych kształtów, które mimo lat nie starzeją się i auto wciąż wygląda świetnie i świeżo. Tu przede wszystkim rzucają się w oczy w tych wyższych wersjach wyposażenia nowoczesne reflektory L E D. W momencie liftingu Skoda Superb trzy nie tylko zyskała nowe kształty felg, czy też nowe odcienie lakieru, ale także niektóre większe modyfikacje.
I zaczynając od tych optycznych, to przede wszystkim na tylnej klapie bagażnika zastąpiono logo producenta napisem Skoda, które jest troszeczkę podobne do napisu Volvo na modelach Volvo. Ten napis został podkreślony chromowaną listwą. Dodatkowo na liście wyposażenia pojawił się bezkluczykowy system umożliwiający dostęp do wnętrza samochodu, a w tabeli jednostek napędowych znalazł się układ hybrydowy z dopiskiem E V.
Jak prezentują się wymiary Superba trzy? Najkrótsze nadwozie wbrew pozorom ma kombi i mierzy cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć milimetrów. To o pięć milimetrów mniej od liftbacka. Szerokość samochodów to tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery milimetry, zaś rozstaw osi w obu przypadkach to dwa tysiące osiemset czterdzieści jeden milimetrów. Co ciekawe, to o dwa milimetry mniej niż Audi A sześć C siedem. To pokazuje, czego możecie spodziewać się wsiadając do kabiny Superba trzy. To ogromny samochód oferujący pasażerom dużo miejsca na tylnej kanapie, więcej niż wystarczająco. Auto występuje jeszcze w odmianie Scout, wyróżniającej się prześwitem wynoszącym sto siedemdziesiąt pięć milimetrów, czyli dwadzieścia sześć milimetrów więcej od wariantu standardowego.
Gama jednostek napędowych Skody Superb trzy jest przepastna i ogromna jak kabina i bagażnik tego modelu razem wzięte. Choć jest tutaj masa opcji, to prawdopodobnie wybory nikogo nie zaskoczą. Wynik na dzisiaj to trzy silniki benzynowe, dwa wysokoprężne oraz jedna hybryda plug-in. Auto występuje zarówno w wariantach przednionapędowych, jak i w tych, w których cała moc przenoszona jest na obie osie.
Wejście do gamy napędowej stanowią bazowe silniki turbodładowane benzynowe, czyli jeden cztery T S I o mocach stu dwudziestu pięciu i stu pięćdziesięciu koni. Te jednostki były w ofercie od samego początku, jednak przy okazji liftingu w dwa tysiące osiemnastym roku Skoda zastąpiła je konstrukcją jeden pięć T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni i dwustu pięćdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. Wraz ze zwiększeniem pojemności silnik stał się także bardziej dynamiczny, gdyż pierwsza setka pojawia się tu na prędkościomierzu o pół sekundy szybciej, bo w dziewięć i dwie dziesiąte sekundy. Prędkość maksymalna to tutaj dwieście szesnaście kilometrów na godzinę, a średnie spalanie wynosi pięć i pół litra na sto kilometrów. Wracając do tabeli, to nieco wyżej pojawia się alternatywa w postaci dwulitrowego turbodładowanego silnika o mocy dwustu dwudziestu lub dwustu osiemdziesięciu koni. Ten mocniejszy wariant dysponuje momentem trzystu pięćdziesięciu niutonometrów, dwusprzęgłową skrzynią automatyczną D S G oraz napędem na cztery koła. Pierwsza setka pojawia się tu na prędkościomierzu po pięciu i ośmiu dziesiątych sekundy. Na rynku można spotkać zarówno jednostki o mocy dwustu siedemdziesięciu dwóch koni, jak i nowsze generujące na powrót dwieście osiemdziesiąt koni. To zasługa małej zmiany, która miała miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku, by później od dwa tysiące dwudziestego znów oferować mocniejszą jednostkę. Pozostając jeszcze w klimacie silników benzynowych, to warto wspomnieć o hybrydzie plug-in sprzedawanej od dwa tysiące dziewiętnastego roku, opartej na turbodładowanej konstrukcji jeden cztery T S I o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni, wspieranej przez silnik elektryczny o mocy stu szesnastu koni. Całkowita moc układu hybrydowego wynosi tu dwieście osiemnaście koni, a zasięg na jednym ładowaniu baterii to dodatkowe pięćdziesiąt kilometrów.
Przechodzimy do tabeli silników wysokoprężnych. Te jednostki z pewnością zadowolą tych, którzy pokonują na co dzień mnóstwo kilometrów autostradami. Bazowym silnikiem diesla było zdroworozsądkowy jeden sześć T D I o mocy stu dwudziestu koni i dwustu pięćdziesięciu niutonometrów. Choć przyspieszenie do setki w granicach dziesięć i dziewięć dziesiątych sekundy nie jest jeszcze problemem, to jednostka ta może okazać się zbyt mało elastyczna na autostradach. Obecnie nie ma jej już w sprzedaży. Wyższą wersją jest dwulitrowa turbodładowana jednostka diesla o mocy stu pięćdziesięciu koni, zapewniająca lepszą dynamikę i przyspieszenie do setki w osiem i osiem dziesiątych sekundy. Ten silnik pojawia się także w wersji studziewięćdziesięciokonnej. Mocniejsza wersja jest tą doskonałą do tańca i do różańca, gdyż cechuje się przyspieszeniem do setki na poziomie ośmiu sekund, a dodatkowo cieszy średnim spalaniem wynoszącym cztery i pół litra na sto kilometrów. Po liftingu w gamie napędowej studziewięćdziesięciokonna jednostka została zastąpiona dwustukonną, która również występuje w zestawieniu z napędem na cztery koła.
Choć zasadniczo wszystkie jednostki oferowane w Superbie trzeciej generacji można uznać za warte polecenia, to są takie silniki, które wybijają się bardziej na plus bądź bardziej na minus. I tak na przykład jeżeli weźmiecie pod uwagę jeden osiem T S I, czyli turbo doładowaną benzynę, to warto mieć pod, brać pod uwagę to, że ten silnik łączony był z manualną skrzynią biegów, a nie z czasem awaryjnymi siedmiostopniowymi dwusprzęgłowymi D S G. Co prawda od czasu do czasu niektórzy użytkownicy narzekali na wycieki oleju w tym przypadku tej jednostki, ale jeżeli bralibyście pod uwagę studziewięćdziesięciopięciokonną wersję jeden osiem T S I, myślę, że można spróbować.
Wersja sto pięćdziesięciokonna w zależności od roku produkcji może powodować problemy z uwagi na system odłączania cylindrów A C T, ale jeśli serwisy Wam nie straszne, bierzcie ją lub wszystkie warianty dwa zero T S I. Im nowsze, tym lepsze i mniej paliwożerne. Jeśli poszukujecie szybkich diesli, to się pewnie zawiedziecie. Obecnie sprzedawana dwustukonna jednostka nie jest drapieżnikiem, ale ma pakiet innych zalet. Zasadniczo wszystkie silniki T D I służą do spokojnej i bardzo ekonomicznej, a przy tym efektywnej jazdy. Tu dobrym, a wręcz idealnym przykładem jest wersja stu pięćdziesięcio lub dwustukonna, w którą wyposażony został nasz egzemplarz.
Wnętrze Superba trzeciej generacji nadal mimo wieku wygląda schludnie i dobrze. Jest przede wszystkim czytelne i nieskomplikowane, gdyż było projektowane jeszcze w czasach, w których ludzie za punkt honoru nie stawiali sobie zastąpienia wszystkich fizycznych przycisków tymi dotykowymi. Dlatego pozwolono sobie tutaj na mm, zaprojektowanie fizycznego panelu klimatyzacji, dlatego mamy tutaj przyciski fizyczne dookoła drążka skrzyni biegów oraz też przyciski fizyczne na dwuramiennej kierownicy. Te osiem dotykowych pojawia się dopiero dookoła no, tego czytelnego ekranu systemu multimedialnego, który posiada nawet bezprzewodowy Apple CarPlay i Android Auto. Jeżeli chodzi o wykończenie tej deski rozdzielczej, to tutaj nie mam zastrzeżeń, nic nie skrzypi podczas jazdy. Górna część deski rozdzielczej jest wykonana z miękkich plastików. Ta dolna oczywiście z nieco twardszych, ale uważam, że ogółem nie ma dramatu. Też jest, nie ma zbyt wielu pootwieranych schowków, wszystko jest skrzętnie zakrywane roletami. Dodatkowo jest taka opcja, by z scho- ze schowka pod podłokietnikiem uczynić małą lodówkę, <laughs> ponieważ jest on klimatyzowany, co jest naprawdę mega plusem. Oczywiście regulowany, e, możemy go sobie dostosować do naszych potrzeb. W niektórych wersjach wyposażeniowych Skody Superb pojawiały się wstawki na desce rozdzielczej wykonane z błyszczącego i owszem, może ładnie, ładnie wyglądającego na zdjęciach plastiku Piano Black, który no, nawet w nowych samochodach rysuje się od samego patrzenia, zatem możecie sobie wyobrazić, że po kilkunastu tysiącach przejechanych kilometrów będzie wyglądał po prostu paskudnie. Szukajcie może takich rozwiązań, takie wstawki wyglądają bardzo fajnie i bardzo elegancko. Więc ogółem, jeśli chodzi o wnętrze Skody Superb, naprawdę nie ma co na, nie ma na co narzekać. Wygląda po prostu dobrze, jest funkcjonalne, jest ergonomiczne, jest użyteczne, takie jak powinno być. Jeżeli chcecie samochód z tapicerką skórzaną, wybierzcie samochód z tapicerką skórzaną. Jeżeli nie, macie też możliwość wybrania bez. Warto poszukać też wersji z oświetleniem nastrojowym, które wprowadza przyjemny klimat we wnętrzu.
Pozycję za kierownicą ustawicie łatwo i szybko dzięki mnogości regulacji. Tu akurat nie posiadamy elektrycznego sterowania fotelami, ale taką wersję z łatwością powinniście znaleźć. Przednie fotele są wygodne, zapewniają podparcie w rejonach ud i nadają się na dłuższe trasy. Z kolei miejsca na tylnej kanapie jest w bród. Nawet jeśli przedni fotel ustawię w pozycji super wygodnej, to z tyłu pasażerowie mają bardzo komfortowo. Ponieważ nie ma drugiego samochodu w tej klasie oferującego taką ilość przestrzeni na tylnej kanapie, to wcześniej porównałem Superba do Audi A sześć. To o czym świadczy? Choć miejsca na nogi jest mnóstwo, a pasażerowie mogą schłodzić się korzystając z nawiewu oraz rozeprzeć się dzięki środkowemu podłokietnikowi, to wyższe osoby odczują braki miejsca nad głową na tylnej kanapie. Nad głową nie ma go tyle co w Skodzie Kodiaq, ale osoby o wzroście do stu osiemdziesięciu trzech do stu osiemdziesięciu czterech centymetrów powinny czuć się tu komfortowo. Model ten od początku oferowany był w kilku wersjach wyposażenia: Active, Ambition, Style, Sportline oraz Laurin and Klement. Wśród najciekawszych elementów wyposażenia znaleźć można było między innymi skórzaną tapicerkę, podgrzewane fotele, napęd cztery na cztery ze sprzęgłem Haldex, szyberdach, światła w technologii L E D, elektrycznie regulowane fotele i lusterka, czy oświetlenie nastrojowe, a także nawigacja. Nasz dzisiejszy egzemplarz skonfigurowano w oparciu o wersję Ambition i znaleźć można tu między innymi bezprzewodowy interfejs Apple CarPlay i Android Auto, dwustrefową klimatyzację automatyczną, cyfrowe zegary, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, elektrycznie podnoszoną klapę bagażnika, podgrzewane przednie siedzenia, a także elektrycznie sterowane wszystkie szyby oraz elektrycznie sterowane lusterka.
Dodatkiem, którego tu brakuje, jest kamera cofania, która do tak bogatej wersji wyposażenia pasowałaby jak ulał.
Przechodzimy teraz do tego, w czym Skoda Superb trzy jest zdecydowanie najmocniejsza, czyli do pojemności bagażnika. No i teraz tak, tutaj mamy ogromny, przepastny kufer, do którego zyskujemy od razu świetny dostęp, dzięki temu, że klapa bagażnika unosi się wraz z szybą, jak to w liftbackach, ale przy tym mamy też wysoki próg załadunku. To rekompensuje nam natomiast dodatkowa przestrzeń bagażowa, którą znajdziecie tutaj podnosząc podłogę. Sam kufer jest foremny, jest ogromny, przepastny, długi, ma sześćset dwadzieścia pięć litrów, a to ciekawostka, tyle co w Mercedesie G L E albo Porsche Cayenne. Jeśli chodzi o przewożenie dłuższych przedmiotów, bez problemu możecie to zrobić. Tylna kanapa składa się w proporcjach sześćdziesiąt do czterdziestu i w ten sposób za pomocą cięgien w bagażniku powiększacie kufer do tysiąca siedmiuset sześćdziesięciu litrów i to tyle, co ma Volkswagen Touareg oraz Peugeot pięćset osiem. Niestety w tej wersji, w naszej wersji, w naszym egzemplarzu fotele nie składają się, nie łączą się wraz z podłogą na całkowicie płaską powierzchnię, choć jest możliwość zrobienia tego, jeżeli wyposażycie się w opcjonalną podwójną podłogę. No i cóż, są haczyki na zakupy, bardzo istotne, jest oświetlenie tego bagażnika, jest gniazdko dwanaście woltów. No niczego nam tutaj nie zabraknie, a jeżeli chcecie przewieźć jeszcze więcej bagaży, no to wystarczy wziąć sobie kombi.
Superb w wersji kombi oferuje bagażnik w standardowym ustawieniu o pojemności sześciuset sześćdziesięciu litrów, a po złożeniu foteli drugiego rzędu uzyskujecie aż tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt litrów, a kanapa składa się w proporcjach czterdzieści do sześćdziesięciu. Przejdźmy do użytkowania. Co psuje się w Skodzie Superb trzy? Jeśli bierzecie pod uwagę egzemplarze sprzed dwa tysiące dwudziestego roku, to największą bolączką są tu dwusprzęgłowe siedmiostopniowe skrzynie D S G, w których zdarzają się awarie mechatroniki oraz zużycie sprzęgieł. W dieslach natomiast możliwe są też usterki pompy płynu chłodzącego, co najczęściej dotyczy wariantów jeden sześć T D I oraz w przypadku dwulitrowych turbodiesli awarie pompy wysokiego ciśnienia. Na rynku nie brakuje egzemplarzy z przebiegiem rzędu trzystu tysięcy kilometrów i są to zazwyczaj właśnie dwulitrowe diesle.
A jakim samochodem jest Skoda Superb trzy? Oprócz tego, co wiecie, co już Wam powiedziałem, że jest to auto wprost idealne do pokonywania mnóstwa kilometrów, najlepiej z rodziną oraz z całym bagażnikiem zapakowanymi walizkami, to jest to nader komfortowy przedstawiciel segmentu D. Auto, którego zawieszenie zostało skrojone tak, że stanowi wprost idealny kompromis pomiędzy właśnie komfortem a takim dobrym, zwartym prowadzeniem, ale jednak bliżej mu do tego pierwszego.
Z konstru-, jeśli chodzi o konstrukcję zawieszenia, no to z przodu mamy tutaj, em, kolumny MacPhersona, z tyłu układ wielowahaczowy. Jeśli chodzi też o układ kierowniczy, to ten jest w sumie całkiem precyzyjny, ale no, nie ma co przesadzać. Jest to samochód, który przede wszystkim ma nas przewieźć z punktu A do punktu B. Mamy się tutaj cieszyć tym ogromnym zasięgiem, który daje nam dwulitrowy, dwustukonny silnik, który pomimo sporej nawet dynamiki, choć jak mówiłem, nie jest to sportowiec, to cechuje się naprawdę fajnym spalaniem rzędu pięciu litrów na sto kilometrów. Myślę, że to te wyniki ucieszą zdecydowanie każdego, bo przekładają się też na zasięgi, <laughs> których nie są w stanie nam zaoferować obecne samochody elektryczne. <laughs> Także cóż, Skoda Superb trzy jest naprawdę fajnym i bardzo komfortowym samochodem przeznaczonym przede wszystkim dla rodzin, ale też dla przedstawicieli handlowych, o czym świadczy ich mnogość na polskich autostradach.
Przeglądając rynek samochodów używanych w segmencie D znajdziecie z powodzeniem mnóstwo egzemplarzy Skody Superb trzeciej generacji, co pokazuje, że jest to samochód znany i lubiany. Pod tym względem dorównuje Passatowi B osiem, z którym współdzieli wiele rozwiązań technicznych. Jeśli wnikliwie obejrzeliście cały dzisiejszy odcinek, to wiecie już, jakie są mocne strony tego modelu. Klienci cenią go za przestronność, komfort, bogate wyposażenie, mało awaryjne, a przede wszystkim ekonomiczne silniki. Choć Skoda zapowiada wprowadzenie czwartej generacji Superba, to ta trzecia nadal jest produkowana, dlatego na rynku znaleźć można wszelkie maści roczniki w cenach od pięćdziesięciu do nawet ponad stu tysięcy złotych. Wszystko zależy od wieku i jednostki napędowej oraz wyposażenia. Nowy model z salonu startuje w cenniku od kwoty stu czterdziestu dwóch tysięcy złotych. Jeśli wejdziecie na platformę automarket kropka p l, to w zakładce używane znajdziecie również wiele ciekawych modeli do wyboru. Do Was należy decyzja, czy zależy Wam na wynajmie, leasingu, a może zakupie samochodu. Filtry na górze i po boku strony pozwalają dostosować wyniki do Waszych potrzeb. Chcecie ustalić wysokość raty lub długość umowy? Nie ma problemu. Na platformie znajdziecie mnóstwo egzemplarzy Skody Superb w wersjach liftback oraz kombi z silnikami benzynowymi oraz wysokoprężnymi. Jeśli zainteresowałem Cię tym modelem, wejdź na automarket kropka p l i zapoznaj się z ofertą. Dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka, a może z drugiej ręki. Dajcie znać, co sądzicie o używanej Skodzie Superb i jaką wersję byście wybrali na swoim miejscu. Subskrybujcie kanał i oglądajcie nas również w środę w nowym odcinku testu Jazdy Próbne. Cześć!